A jak uczyć, żeby skutecznie nauczyć? Metod pracy z uczniami jest wiele. Te norweskie przynoszą wymierne efekty właśnie dlatego. Przez dziesięć dni pedagodzy z Żychlina przyglądali się pracy swoich kolegów z Norwegii i wyciągali wnioski. Wszystko to w ramach międzynarodowego programu Szkoła po godzinach. Chodzi o to, żeby nauka była przyjemnością.
Umiejętność pracy w zespole, otwartość na ludzi, komunikatywność, zdolność przystosowania się do zmian, które zachodzą wokół nas, to właśnie w nauczaniu jest najważniejsze. To właśnie buduje bezpieczną szkołę. Z takimi przemyśleniami wrócili z Norwegii żychlińscy pedagodzy. Nie bez znaczenia jest tu też infrastruktura placówek i rozwiązania technologiczne.
Kilkoro nauczycieli pomagało i pracowało jakby na rzecz jednego y, ucznia.
Dzieciaki bardzo lubią się bawić, bardzo lubią praktyczne zajęcia, które mogą coś robić, nie tylko siedzieć w ławkach i wypełniać karty. Zainspirowałyśmy się tym, że dzieciaki w norweskich szkołach bardzo często wychodziły na zewnątrz.
W szkole w Żychlinie w programie Szkoła po godzinach bierze udział stu siedemdziesięciu pięciu uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Zostali objęci opieką psychologiczno-pedagogiczną, która ma im pomóc rozwijać kompetencje emocjonalne i społeczne, czyli najprościej mówiąc, ma im się łatwiej uczyć i nawiązywać relacje.
W szkole mi się bardzo podoba to, że jesteśmy złączeni ze sobą i mam dużo przyjaciół i się świetnie bawię i mam y, bardzo fajne panie.
Nauczycielom mają pomóc technologia i nowoczesne pomoce dydaktyczne.
Na rynkach pojawiły się takie urządzenia jak jakieś nowoczesne monitory, nowoczesne laptopy czy też komputery, które zawierają już pewne rozwiązania w zakresie dostępności, między innymi też dla uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi.
Nauczyciele z Żychlina napisali projekt, który został sfinansowany przez Islandię, Liechtenstein, Norwegię na kwotę blisko trzystu tysięcy złotych.